Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku podcastu Kurak Odpowiada. Podcastu, w którym Kurak odpowiada na wasze pytania. Ja jestem Piotr.
Kurak! Ale Kurak będzie dzisiaj siedział cicho. W zasadzie to przez kilka kolejnych epizodów, bo Piotr się będzie wymądrzał.
No i teraz możemy rozmawiać. Przez kilka kolejnych epizodów będziemy rozmawiać o słowach bezpieczeństwa. Dziś w formie wprowadzenia podejdziemy do tematu nieco szerzej, bo porozmawiamy o bezpieczeństwie, granicach i szacunku. Będziemy się im przyglądać w kontekście LARPów, ale prawda jest taka, że temat jest dużo bardziej uniwersalny i bardzo łatwo przenieść go również na inne dziedziny życia czy hobby, szczególnie takie, gdzie dochodzi do interakcji z innymi. Zacznijmy od najbanalniejszego na świecie, ale jednak ekstremalnie ważnego stwierdzenia. Podczas gry nie ma nic ważniejszego od bezpieczeństwa twojego i innych. I jakkolwiek kontrowersyjnie to zabrzmi, dotyczy to zarówno bezpieczeństwa fizycznego, jak i psychicznego. W świecie czy w środowisku, w którym przez większość czasu nie jesteśmy sobą, łatwo o tym zapomnieć. Szczególnie dotyczy to settingów brutalnych, pełnych przemocy, takich jak na przykład nasz ukochany LARP Gothic. Łatwo jest zapomnieć, że tak jak pod zbroją płytową może kryć się delikatny, nie najbardziej aktywny fizycznie człowiek, tak samo pod maską bandziora i drania może kryć się osoba krucha i wrażliwa. Ba! Łatwo zapomnieć, że wielki dryblas, rzucający chuj lewo i prawo, też ma swoje słabe punkty, limity, a czasami może po prostu mieć gorszy dzień. I co najważniejsze, że ma do tego pełne prawo. Gdyby zapytać kogoś z nas, co myśli na ten temat, pewnie usłyszelibyśmy, że wszystko jest jasne. A temat był już przecież wałkowany milion razy. Ciekawe i może odrobinkę przerażające jest to, że to właśnie te najbardziej oczywiste sytuacje, te, co do których nie mamy wątpliwości, jeśli chodzi o ich moralność czy potencjalną szkodę, okazują się wciąż wymagać najwięcej pracy czy uwagi. Ile razy walka eskaluje zdecydowanie ponad komfortowy poziom? Ile razy musimy zebrać jeszcze w głowę, żeby być w stanie zakomunikować, że jesteśmy blisko naszej granicy albo że została ona przekroczona? Ile razy musimy usłyszeć obleśny żart lub być stroną niechcianego flirtu, żeby powiedzieć jasno: hej, przepraszam, ale to dla mnie nie jest okej.
I co najgorsze, ile razy musimy jeszcze w ciszy zapłakać po dużo trudniejszej sytuacji, której w tym odcinku nie chcę nawet wspominać. Każda sytuacja, w której twoje granice zostają przekroczone, wymaga reakcji. Po obu stronach każdej interakcji są ludzie, często różniący się od siebie wrażliwością i doświadczeniem. Często, choć niełatwo mi to powiedzieć, również intencjami. Nie komunikując w żaden sposób naszego dyskomfortu, czy nawet krzywdy, pozbawiamy drugą stronę możliwości zrozumienia, że doszło do niefajnej sytuacji. Warto zakładać, że druga osoba nie zrobiła czegoś umyślnie, może po prostu dała ponieść się emocjom i kiwnęła nieco za mocno mieczem. A może źle zinterpretowała sygnały i pozwoliła sobie powiedzieć o dwa słowa za dużo. Są oczywiście sytuacje, gdy nie należy szukać wytłumaczenia. Jeśli dochodzi do naruszenia nie tylko twojego komfortu, ale bezpieczeństwa czy zdrowia, masz prawo reagować z pełną stanowczością. Na każdym larpie są osoby odpowiedzialne za organizację, często są osoby bezpieczeństwa. Są tam właśnie po to, by reagować, gdy taka sytuacja zaistnieje. Jeśli czujesz, że nikt nie zaopiekował się tobą dobrze, pamiętaj, żeby nie rezygnować. Spróbuj kolejnej osoby, może przyjaciół, a może kogoś wyżej w hierarchii. Oczywiście nie namawiam cię tutaj do robienia zamieszania czy psucia gry innym, ale nie możesz nigdy zrezygnować z szukania pomocy, bojąc się, że zepsujesz komuś grę. Są rzeczy ważne i ważniejsze. Jeśli ktoś napastuje cię seksualnie, łamie otwarcie prawo, sprawia, że zagrożone jest czyjeś zdrowie lub życie, szerzy przemoc lub nienawiść, masz prawo oczekiwać reakcji. Uch, zrobiło się ciężko. Przepraszam, ale miałem potrzebę to wszystko powiedzieć. Gdy zaczynałem swoją przygodę z larpami, bardzo chciałbym sam to wszystko usłyszeć. Wydaje mi się, że jesteśmy na tyle dojrzałą i otwartą społecznością, że szukanie pomocy powinno być standardem. Tak samo jak jej udzielanie. Ale żeby znaleźć się w tamtym miejscu, musimy najpierw otwarcie o tym wszystkim rozmawiać. Na szczęście jest wśród nas wiele wspaniałych ludzi i nieważne, co się dzieje, pamiętaj. Nie jesteś sam. Nie jesteś sama. Trzymaj się cieplutko i zdrowo i do usłyszenia.